Na zakończenie przenosimy się do Sandomierza. Biblioteka diecezjalna rozpoczęła gromadzenie i opracowywanie woluminów wydawanych w osiemnastym wieku. Książki wyszły z drukarni ojców jezuitów. Zbiór liczy już dwieście pięćdziesiąt pozycji i ciągle jest powiększany.
W jezuickiej szkole Collegium Gostomianum powstała pierwsza w Sandomierzu drukarnia.
Aby pomóc młodzieży, w tysiąc siedemset trzynastym roku powstały pierwsze podręczniki do gramatyki języków niemieckiego i francuskiego, jak również podręczniki do teologii, geografii, historii.
Większość z tych książek posiada biblioteka diecezjalna. Zbiór liczy ponad dwieście pięćdziesiąt woluminów i jest ciągle powiększany.
Chcemy utworzyć specjalny katalog i specjalną kolekcję.
Ze względu na wartość historyczną i charakter woluminów na razie nie są udostępniane czytelnikom, ale niedługo będzie mógł z nich korzystać każdy chętny.
W przyszłości myślimy te książki katalogować i udostępniać naszym czytelnikom również w bibliotece internetowej.
W Bibliotece Diecezjalnej zgromadzonych jest prawie sto trzydzieści tysięcy woluminów. Badacze liczą, że wśród nich znajdą się jeszcze nieskatalogowane zapisy dotyczące sandomierskich jezuitów.